Kawa czy matcha? Co Twoje oczy wolą bardziej? Pani doktor, czy to prawda, że kawa szkodzi oczom? Bo ja tylko raz dziennie. No dobra, może cztery. Oczy to wybredni współlokatorzy. Lubią spokój, nawilżenie i ciszę. A kawa jest jak sąsiad z wiertarką o 6 rano. Pobudza, ale zostawia bałagan. Kofeina obkurcza naczynia w oku, zaburza krążenie i odwadnia. A suche oczy równa się pieczenie, zmęczenie i niewyraźne widzenie. No i w kawie nie ma luteiny ani zeaksantyny, czyli składników, które oczy potrzebują. Matcha też pobudza, ale łagodnie. Zawiera antyoksydanty, chlorofil i luteinę. Wspiera siatkówkę, soczewkę, film łzowy i nie wysusza. Jeżeli pytasz, co lepsze dla oczu, odpowiadam matcha. Ale spokojnie, ja też czasami piję kawę. Tylko rób to z głową i badaj wzrok regularnie. Nazywam się Izabela Rubisz, jestem okulistą w Braniborska Clinic.